Będą takie lagi przez te Gdzie jest to Tilted? Ty! Ale to jest Tilted? Takie, tak menelsko trochę wygląda. Ty, 27k punkta wyświetla, lol. A to nowość, to te 3 GB aktualizacji. Dodali stare Tilted, które było w plikach i zmienili czcionkę. Ej, czemu mi się tak dziwnie tekstury ładują, widzisz? <laughs> No. <laughs> Ja pier... <laughs> No i FPS już nigdy nie będą takie same. A! Ło kurwa, 5, ale mam lagi, ja jebę. No nie, <laughs> jakie lagi są. Ja... No przecież chłopie, ja myszką nie mogę ruszyć.